Nie jest źle, ale to za mało. Dobra, no to mamy jeszcze dzisiaj czas na jeden. Słuchajcie, na następnym live'ie odpuszczę sobie speedrun i będziemy się bawili normalnie w wagon, dając imiona widzów i tak dalej, i tak dalej, albo wasze propozycje. Będziemy mieli trochę zabawy, więc zróbmy jeszcze jeden run speedrunowy i się pobawmy.
Let's go adventure.
A później jak już yy, ogarnę sprawę Moonwalkera, bo właśnie najważniejsza jest dla mnie jak na razie sprawa Moonwalkera. To znaczy, czy będzie podział na kategorie, bo jeżeli tak, to ja walczę teraz nie o normal, ale o easy i o harda. I tam będę walczył o rekordy. Jeżeli Sandbagowi się to spodoba, no to super. Tak będzie najlepiej. Zwierzu i skamen. Heh. Mam czas na speedrun? Mamy czas na speedrun, a ja mam jeszcze bits. Oh, nice! Frank, Richard i Kimberly. Dobra. Le go. I zaczyna się od polowania, czyli spokojnie, bez chorób, bez jednorożców, bez pierdół. I na dzień dobry mam blaster, który nie daje mi skór. Wykorzystam go jak najszybciej. Ja chciałbym mieć cokolwiek na dalsze zakupy, więc gro, nie zabieraj mi tego. Wow. To było piękne. Ale na speedrun kropka com jest już podział na trudności, ale nie ten, bo mamy listę tylko pokazaną i są te różne niby poziomy trudności, ale one są uznawane jako jedna gra. Mam nadzieję, że zrozumiesz, o co mi chodzi. Przykładowo, jak masz inne gry z poziomem trudności, to każda jest uznawana jako inna kategoria. Tu wszystko jest takie samo. Okej, zjedliśmy obiad, leczymy H P do maksa i rzeka. I skaczmy. Skaczmy. Każda dolna opcja jest najlepsza w tej grze. Uf. I pięknie. Wchodzimy od razu na polanę. Co dalej? Choroba? Typhoid, of course. Czyli Buffalo. Jak na razie jedno. Wiesz co, Inquisition, nie spiesz się jeszcze. Zobaczymy, ile ich łącznie będzie w tym runie i potem dasz raz. Żeby, wiesz, dziesięć razy się nie fatygować. Okej, teraz powinniśmy mieć e, dzikie bizony właśnie pędzące wprost na wagon. A, whatever. Się pospieszyłeś. To stworzę masę kategorii w takim razie. E, nie no, tylko trzy. Tylko trzy.
Fur Trader. E, szybszy wagon, lepszy jaszcząb, coś innego. Slightly more aggressive train falcon. Idealnie, buy. To jest jedyna opcja górna, która jest dobra. Distant gunshots. Nie robimy nic. Tak, w tym runie Eddi biegnie w wagonie. Tak, nie mam co robić, to sobie biegam w środku tego wagonu. E, kobieta potrzebuje pomocy. E... Okej, losowa kobieta. Nie chciała żadnej pomocy, ale dziękuję za zatrzymanie. Okej, jest dobrze. Jest bardzo dobrze. Teraz płyniemy. Tylko błagam cię, nie rób tego. Gro. Jak mówię płynę, to płynę, dziękuję. Moonwalker ma już pięć kategorii, jak wszystkie podzielisz na trzy, to będzie piętnaście. Ja mówię tylko i wyłącznie o, szanowny panie, o wersji na Sega Genesis. Nie moja wina, że arcade zostało rozdzielone na sześć dziwnych kategorii. Bo jest normal, so, co-op, co-op i zwykły co-op. Zresztą można rozdzielić. Zobacz na przykład, ile kategorii ma G T A San Andreas, jak się spojrzy na inne rzeczy. Kobieta potrzebuje pomocy. Oh wait, she doesn't. Nie, nie potrzebowała, po prostu stała sobie gdzieś tam w szczerym polu. Dobra, wracamy do najlepszej broni. Do kochanego jaszczębia. I zmiana... O, lądujemy na wyspie. Dinozaury, czy co? Supplies. E, wydaje mi się, że wiem, co to jest. Pelikany. Szybko minie. Jep, to były całe pelikany. I teraz góry. Mountain Pass. Jop. Usunęli sklepik szkolny, nic nie poradzę na to. Miecz nie... Muszę wziąć miecz, bo gra tak kazała. I to jest magiczny miecz, teraz ninja będą się pojawiali. Okej, no to bida, już po jaszczębiu. Jeszcze więcej. Kurczę, tak pięknie się zapowiadało, musieli się pojawić Ninjago. O nie! Shurikeny. No dawaj, rzucaj. Dziękuję i lecimy. I wulkan. I znowu lawa, dobra. Normalka, normalka, normalka. Poświęciłeś jaszczębia dla jakiegoś miecza. Niestety taki jest mój wybór. Bo w momencie, gdybym zginął, to chyba jednak nie zostawił, nie zostałbym z jaszczębiem.
Dobra, wilki, więcej wilków. Dobra, no to już. Dlatego, że mamy wulkan i miecz, cały run znowu szlag jasny trafił. Ta gra jest losowa i akurat tego jestem świadom. To jest bardziej zabawa i spojrzenie na to, czy będziemy mieli szczęście, czy nie. To już jest cliff. Wait. E, Okej, Buffalo spadają za nami. Jeszcze dwie minuty. Czy ja mogę w dwie minuty zrobić całą rzekę? Nie wiem, będziemy próbowali. Kolejny beat. Thank you. Nie. Oh boy. Okej. Jesteśmy aktualnie we współczesności. Przenieśliśmy się w czasie. Więc teraz tylko liczymy na to, że auta w nas nie wjadą. I będzie git. Zostawię broń, gdyby się już ten, e, ta policja miała pojawić na koniec. O, bandyci. Czy oni próbują mnie zatrzymać? Z której strony? Okej, zaczęli strzelać. Dobra, teraz się zaczyna dopiero. Że oni są dość silni, więc muszę uważać. Okej, Flying Machine. Come on, mogę was mieczem rozwalić jak najszybciej? Dobra. I co dalej? We are on the coast. We are on the coast, people. Panie i panowie, siedem trzydzieści siedem siedemdziesiąt osiem. Mamy rekord w Super Amazing Wagon Adventure Turbo z ostatnim runem tego dnia. Trzy minuty przed końcem. I niech mi ktoś teraz powie, że się nie da. Jednak R N Jesus gdzieś tam na górze był, spojrzał i powiedział: wiesz co, skopałeś dzisiaj Konosubę, masz to. Wait, this ain't Moonwalker. You know what, Sandbag? I just tried. I just wanted to see if R N G can help me. And you know what? I did it. And by the way, uh, good thing that you're here. I want to ask you something. You know that there are three different categories for Moonwalker on uh, Sega Genesis. Easy, normal, and hard, but they are treated as one thing. Do you think I should uh, contact the guy who is the admin on speedrun dot com of this uh, game to split it into different categories? Or we should just leave it like it is? Because I don't know.
O, i to bez jastrzębia. Jakimś cudem udało nam się pobić rekord bez jastrzębia. Na mocy Windowsa i R N Jesusa wręczam ci złoty medal Buffalo. Lepsza R N G niż w H S-ie. <laughs> O, to było przepiękne, moi drodzy. Od następnych przejść będziemy się już bawili jak trzeba. To znaczy, będziemy przyjmowali wasze propozycje i grali wolniej. Nie spieszymy się, tylko bawimy przy tej grze. Yes! That's what I'm talking about. G G. No dzięki. You can try. Thought my hard percent run got rejected for some reason. Really? I saw that you have about twenty-two minutes, am I right? But why was it rejected? I don't know. You know what? I'll try to contact this guy. We'll see about that. No, który od razu znika, bo jest zgliczowany. Dobra, rozumiem. Nie dostaję tego medalu. Wszystko jedno. Dobra. E, it's time to end this video. And by the video I mean it's gonna be uploaded on YouTube. And time to end the stream. A, zaraz. Czekaj jeszcze chwilę, Eddi. Okay, wait a second. Uh, there aren't many differences between modes, however. I know, I know, but just to make it easier to verify, I guess. Bizony z Buffalo, które są zastraszane przez inne bizony z Buffalo, same zastraszają inne bizony z Buffalo. True, true. To jest to zdanie praktycznie. Yep. <laughs> Pozwólmy temu wybrzmieć.
R O L O L O L O siedemset dwadzieścia trzy złote minus jeden punkt za brak jastrzębia, ale i tak G J E D Kappa.
Dzięki wielkie, naprawdę doceniam. Jutro zapraszam Was najprawdopodobniej na Hearthstone'a, czyli kolejny R N G, albo na inny tytuł. Jeszcze nie jestem pewien. Jutro zobaczycie też archiwum te, z tego speedrunu na YouTubie. Ja jeszcze raz dziękuję Wam za wszystko. No i widzimy się w kolejnych tak naprawdę filmach, kolejnych live'ach i tak dalej, i tak dalej.